Frykasy. Święta się zbliżają, to pora zapasów. W pracy premie dają, na kupie frykasów. Pysznej podgardlanki, do rojalu soku, gryczanej kaszanki, świeżutkich krupnioków, garść grzybów suszonych, a także dla szpanu ogórków kiszonych, musztardy i chrzanu. Skłusuję szczupaka, zaproszę rodzinę, przywiozą kumpiaka i wiejską słoninę. Żona kupi śledzie, podwyższyli rentę. Nie damy się biedzie, będą niezłe święta. W skupieniu świątecznie zaśpiewamy chórem, stanowczo, lecz grzecznie uderzymy w rurę. Kto ma żywot byczy, powie bredzi wariat. Radosnych świąt życzy lumpen proletariat.